Hejka, z tej strony Yurirka, witam was w kolejnym odcinku, tym razem na telefonie, ponieważ wyszło dzisiaj Natlan i bardzo chcę <laughs> zawiszować jednak na Mualani, bo mi się strasznie podoba.
I've faced many opponents in my
No, ale nie chcę czekać, więc od razu to robię.
Most of them I defeated. The rest surrendered.
I na razie nie wiszuję po broń, bo na razie ją chcę dostać, bo nie mam gwaranta, później zobaczymy.
No, I have never lost a duel.
Ostatnio jak na Arlecchino wishowałam, to ani jej, ani broń nie dostałam, <laughs> więc na razie mówię, że tylko po nią, nie po broń. W ogóle widzę, że to jest strasznie mała ta mapa, ale no nie wiem. Stanę tu. No, strasznie mała, ale pewnie jakaś będzie podziemna i się to powiększy jeszcze. Jeszcze zanim przejdę do wishowania, to sobie ją stestuję, żeby zobaczyć w ogóle, jak to tym jej delfinem się gra. Ale fajny domain! Takich nie było jeszcze, co nie?
Off we go.
Nie było, takie zwykłe. Przecież kazuchy przed chwilą robię. Co ja mam robić?
Let's ride!
Ale fajno.
Check this out. Best of luck!
Zostaw mnie. Już? O matko.
Faster!
Co to jest? A, żeby się pewnie... Czy gdzie teraz mam iść? Tu. I co, ja mogę podskoczyć? Mogę. Dobra, tam idziemy. O! Stop. Dobra. Ile? O, jakiś achievement.
Ho!
Dobra, robimy.
Let's ride!
Jest ogólnie silny. Fajne. A w ogóle jak ona zbudowana? No dobra, dużo ma tego. Konstelacji. Weapon. To ten jej. On jest w ogóle słodki strasznie. Jakiś nowy set. No i talenty. Może chcę... Nie, dobra, nie ma wtedy, kiedy ja urodziny. Dobra, to co, wychodzimy, tak? A, mogę sobie wybrać, dobra. Wychodzimy stąd. I idziemy już wiszować. Ogólnie to mam uzbierane do 90, ale nie mam uzbierane do gwaranta, więc zobaczymy. Ostatnio Clorinde dostałam, o, coś przyszło. Dobra, co tu? O, 600 też mam już primogem. Dobra, a w ogóle nie wiem, czy wiszować. Wybrać Dehię czy jej Tiguska, bo nie, jakiego Tiguska? Dehię czy Monę, bo właśnie Keqing, Qiqi, Jean, Tiguska i Diluka mam. Więc możecie napisać w komentarzu, co lepsze. Ale teraz to chyba idę. No mam 72 PT, no i nie gwaranta, jeszcze się upewnię. 50, 1, 2, no. Dobra, no to chyba pojedynczo myślę, no bo to nie ma co tracić. Na razie. A, w ogóle mogłam...
70. I na 3. <laughs> Czekaj, to kupię może w ogóle. I tak standardowo. A i w ogóle zrobiłam ten World Level 9, to mam dwa te klucze, ale dobra, nieważne. Teraz 70 to chociaż może już będzie coś, może? Dobra, poczekajmy, poczekajmy. <laughs> Nie ma co się spieszyć, dobra, teraz. I chcę Kichinę? Dobra, nie ma jeszcze. W ogóle nie wiem, jak to do końca działa z tym nowym Qiqi, że mogę wygrać lub przegrać. A jak przegrywam, to mam 10% szans, że wygram. Do końca. Nie wiem, ale 76. I wtedy jest ta jakaś super animacja, tak? Znaczy, no to chcę i tak wygrać po prostu. Czy to oznacza, że wygrałam, czy nie? Bo nie wiem. Dobra, ale jeszcze próbujemy, bo mam trochę czasu. Dobra, ale może taki China będzie. Dobra, do Wi-Fi chociaż tyle, czemu share w ogóle. O, dobra, dwie czwórki. Trzy. <laughs> To chociaż tyle zwrotu Wisha. Może się uda jeszcze na nią uzbierać, ale kurczę, znów przegrałam, nie wiem w sumie który raz. Dobra, super, czekajcie, starczy. Wracamy do gry. Czyli przegrałam, tak, dobra. Nie ma. <laughs> Ale proszę tą Kichinę chociaż, żeby smutno nie było zbyt. Przecież ją i tak się tam gdzieś dostaje, ale no. O, super, super. Najwyżej na Raiden będzie, bo się nad Raiden zastanawiałam. No bo na Raiden się raczej uzbiera, no ale zobaczymy. Bo na Raiden też przegram. Dobra, jeszcze jedna. Szansa dziesiątkowa. Dobra, nie ma, ale może Kikina. Kikina, nie wiem. O jest, dobra, chociaż tyle.
Hello, I'm Kachina, a member.
Dobra, nie gadaj tyle. Idziemy dalej. Mogłabym posłuchać Mualani. Głosu, a nie Kiki. Dobra, w ogóle jak to w ogóle za baner. Jeszcze mamy tutaj. Tu. A nie, co ja robię? Dobra, teraz przerwa, przerwa. Przerwa, bo to lubię. A mogłam chociaż Dehię dostać, albo tę Monę, to by było wiadomo już, co wybrać. A tak to musiałam ćwiczyć se nieskończoność.
Teraz szybko tak. O, dobra. <laughs> No chociaż tyle. Może to też zadziała. No nie, dobra, to już nie robimy tak. Dobra, poczekamy. Nie spieszy się. Nie. Gwiazdki się naładowały. Dobra, jeszcze 3 może tak. No 30 już. Jeszcze urodziny Genshin ma, to 10 się dostanie. No to jest w sumie szansa, żeby ją dostać. A, czekaj, jeszcze to. Jeszcze to. A tak ładnie dzisiaj daily robiła. No i niestety nie ma. To zobaczmy, bo w sumie nawet nie wiem ile, czy C ile. C ile? C2? C3? U. No to mam w sumie butelkę ulepszony. Brawo, o, mogę. Dobra, nie będę tego ulepszać, tak. A to co mi się... A, Kichina, dobra. Ale ona w sumie... O, spoiler ma. Nie wiem, czego ona potrzebuje, ale jest bardzo słodka. Ją bym wishowała, gdyby była pięciogwiazdkowa, no ale nie jest. No więc się niestety nie udało. Tutaj możecie napisać, czy Dehya, czy Mona lepsza. Pewnie powiecie, że Mona, bo jest lepsza, ale Dehya z designu jest ładna i w ogóle, więc nie wiem co. No i może jeszcze dogram drugą część, jak mi się uda trochę nazbierać, to już będzie pod koniec. A na razie muszę się zadowolić tylko <laughs> Qiqi C3. No, to więc chyba na tyle. Dajcie znać, jak wam poszło wishowanie, czy dostaliście, czy też przegraliście. Mam nadzieję, że wygraliście. Jeśli nie, to będziecie mieć na Raiden czy kogoś <laughs> innego. Dobra, ja już się żegnam. Trzymajcie się do następnego i pa pa!